Witam, witam, drogie strzelce. No i mamy marzec za pasem. 21 już będzie wiosna kalendarzowa. To dobrze. I cieszę się. Już się cieszę. Dziękuję ślicznie za wszystko, co dla mnie robicie. Dziękuję za to, że mnie słuchacie, że subskrybujecie, że piszecie do mnie komentarze, które uwielbiam <laughs> czytać i zawsze staram się na nie odpisywać, i za e-maile. I oczywiście za subskrypcję jak najbardziej. I jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, zasubskrybowaliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Moje drogie strzelce, jak każdego miesiąca mamy nów i pełnię księżyca. Więc wypisujemy intencje. Pierwsze 3 dni są najbardziej mocne. Sprawdzajcie to zawsze na kalendarzu albo na internecie, kiedy jest nów i kiedy pełnia. Wypisujemy to, co chcemy mieć, nasze pragnienia, marzenia i cele. Na końcu palimy i oczywiście popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już wszechświat, Bozia i aniołki zawsze nad tym pracują. No i będą, bo to energia. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to proszę wejść na moją stronę internetową. Pod każdym wideo jest moja strona internetowa i mój e-mail. Wejść na stronę i zapłacić. A ja wówczas naciągnę Was na listę oczekujących i w przeciągu 3 do 7 dni się z Wami skontaktuję. Także to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. No i oczywiście zaczynamy marzec. Moje drogie strzelce, niech ja założę okulary. Więc tak, siódemka kielichów. Siódemka kielichów, moi drodzy. To jest wasz początek. No, macie praktycznie 6 kielichów wypełnione po brzegi, ale nie wiecie, co jest w tym siódmym. Po prostu zastanawiacie się, czy to będzie dobre, czy to będzie złe. No, cechuje Was duża kreatywność w tym miesiącu, drogie strzelce. Albo to może być ktoś z Waszego otoczenia, może nawet i Wy, skorpion, rak, ryba, jeżeli macie takie znaki na swoim wykresie urodzeniowym.
Człowiek bardzo wrażliwy, który praktycznie jest gotowy wszystko zrobić dla miłości, aby jej po prostu zaznać. I jeżeli nie macie partnera czy partnerki, to skorpion, rak, ryba. Najlepszy wybór. Bardzo pozytywna karta. Być może się dlatego właśnie boicie, bo nie wiecie, co dostaniecie, ok? Niemniej jednak będzie Was cechować duża wrażliwość, intuicja, będziecie też pomocni. No, ten człowiek jest bardzo pomocnym i wrażliwym człowiekiem, więc jeżeli szukacie partnera, to tak jak powiedziałam, skorpion, rak, ryba. Może być tak, że to jest wasz partner, czy ktoś z bliskiego otoczenia. I ten człowiek jest bardzo pomocny. Jeżeli potrzebujecie rady, porady, jakiejś ekspertyzy, to on będzie wypełni tą funkcję i to w pełnym tego słowa znaczeniu. Tym bardziej, że mamy świat, moje drogie strzelce. Świat stoi przed Was otworem. Jeżeli szukacie tego partnera czy partnerki, to być może poznacie go w podróży. Może to być ktoś, kto nie jest w pobliskim otoczeniu, czyli poza granicami miasta, państwa, kraju albo nawet na innym kontynencie. Ok? Zaczynacie nowy rozdział, moi drodzy. No, tak jak powiedziałam, co niektórzy z Was mogą się wybrać w jakąś podróż. Jednym słowem, ten cykl się u Was zaczął i to może być bardzo pozytywny cykl dla Was, jeżeli Wasze emocje będą zrównoważone, bo widać, że siódemka kielichów jest, ale nie jesteście po prostu pewni tego, co macie, albo tego, co chcecie mieć, czy będziecie mieć. Niemniej jednak zaczynacie nowy rozdział. Jeżeli szukacie pracy, to jest też bardzo dobra karta, bo możecie ją właśnie znaleźć poza granicami miasta, państwa, kraju albo nawet na innym kontynencie. Tak samo i partner, możecie go poznać po prostu w trakcie też podróży, ok? To może być wasza taka podróż też i wewnętrzna, nie tylko fizyczna, ale wewnętrzna. Jednym słowem, to jest po prostu dla was coś nowego. Zaczyna się nowy rozdział. As kijów.
Nowe życie, nowy projekt, nowe mieszkanie, nowa praca. Także jeżeli chcecie zmienić pracę, to jak najbardziej. Jeżeli szukacie pracy, to też jak najbardziej. Ale na samym końcu macie piątkę kielichów. Ok? I wasze emocje są rozhuśtane. Nie wiecie, co macie robić. Dwa kielichy jeszcze stoją, trzy już są po prostu pogrzebane, że tak powiem. I dlatego te wasze, nie wiecie, czy zacząć, czy skończyć, czy zacząć to nowe życie, bo miotacie się. Po prostu miotacie się emocjonalnie. Ale ja uważam, że trzeba po prostu ten rozdział zamknąć, bo czeka Was dziewiątka kielichów, czyli harmonia i zadowolenie. Dla tych, którzy są w związku, to jest bardzo taki produktywny czas dla Was, ok? W każdym bądź razie możecie zacząć wszystko na nowo. Czy to z karierą, czy z życiem prywatnym, sercowym, w związku. Tylko musicie zrównoważyć swoje emocje, bo widać, że huśtawka tutaj jest dosyć duża. No i mamy tutaj Grace and Antoniette, aniołek. By znaleźć rozwiązanie, wczuj się w sytuację innej osoby. Także rozważ to. No i zapamiętajcie, moje drogie strzelce, że nie wszyscy będą przechodzić to samo. Zawsze oglądajcie jeszcze dodatkowo, jak znacie swoje znaki w księżycu i rising sign, czyli wschodzący, a inaczej mówiąc ascendent, ok? Także jeżeli macie wątpliwości, to aby znaleźć rozwiązanie, wczuj się w sytuację innej osoby, czyli tej drugiej. No i sprawa przyciągania 23. Numer 23 będzie grał ważną rolę, czyli coś się może wydarzyć 23 dnia, czyli 23 marca. Możecie otworzyć książkę na 23 stronie i coś będzie z Wami rezonować, więc to jest tylko potwierdzenie tego, że to jest właśnie to, albo nie to, bo to zależy od tego, co w danym momencie myślicie. Może być tak, że zobaczycie Numer 23, albo zostaniecie zaproszeni na urodziny 23, albo usłyszycie rozmowę, no wiesz, on ma tylko 23 lata, więc w tym czasie o czym myślicie, to będzie po prostu potwierdzeniem tego, że masz albo nie masz racji. Więc karta ci mówi, staję się bardziej świadomy moich odczuć względem pieniędzy. Ok? No i numer 22. To może być ktoś, kto się urodził 22. Letting go, czyli pozwól czemuś odejść. Letting go. I surrender joyously to the ebbing and flowing of life. Czyli poddaj się. Zamknij drzwi za sobą i wtedy nie będziesz się martwił, co jest w tym siódmym kielichu. Po prostu zrównoważ swoje emocje, a przede wszystkim zamknąć rozdział, ok? Aby się posuwać i płynąć z prądem, jak tutaj te dwie rybki. I numer 22 to, tak jak powiedziałam, może być ktoś urodzony 22, albo zostaniecie zaproszeni na jakąś imprezę, albo będziecie mieć na przykład interwiu, spotkanie o pracę, więc czy pojedziecie gdzieś, będzie seat numer, czyli siedzenie numer 22. Także to będzie po prostu potwierdzeniem. Jednakże pamiętajcie, że emocje wasze latają i jesteście na małym rozdrożu, a żeby zacząć coś na nowo, co jest piękne, to emocje wasze muszą być zrównoważone. Reassurance, takie macie motto, czyli upewnienie się. Ok? Pierw się upewnij, że to jest to, <coughs> czego chcesz i pragniesz. Ale zanim do tego dojdzie, to po prostu emocje muszą być zrównoważone. Więc piszcie, czytajcie, kontemplujcie, medytujcie, piszcie zeszyt wdzięczności, dziękujcie. Dziękujcie za wszystko, bo im więcej wdzięczności, tym więcej radości. Nawet jak negatywne wejdzie w wasze życie, to dziękujcie, bo dzięki tym negatywnym też się uczycie. Pobieracie po prostu lekcje z życia i przez to będziecie mądrzejsi. No i to by było tyle, moi drodzy. Dziękuję jeszcze raz. Niech was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą wam drogę, którą podążacie. I zawsze jej pytajcie i proście, a będzie wam dane. Do widzenia.